W naszym muzeum dzisiaj gościmy księdza profesora Pawła Podeszwę, który wykłada teologię biblijną na Uniwersytecie imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Szczęść Boże, księże profesorze.
Szczęść Boże, szczęść Boże.
Jest specjalna okazja, ponieważ spotykamy się tutaj dzisiaj z tego tytułu, że już w przyszłym roku obchodzimy tysiąclecie koronacji Bolesława Chrobrego w Katedrze Gnieźnieńskiej. I Muzeum Archidiecezji Gnieźnieńskiej zaplanowało cykl wykładów i wystaw związanych właśnie z tą rocznicą. Ksiądz profesor w dniu dzisiejszym poprowadzi wykład, który zatytułowany jest w dość prosty sposób, ale możemy mieć wątpliwości, co pod tym tytułem się ukrywa, czyli biblijna idea króla i królestwa. Jak możemy rozumieć ten temat?
Tak, na początek dziękuję bardzo za zaproszenie i właśnie za to, że rozpoczynamy ten cykl namysłu nad znaczeniem koronacji królewskiej tysiąc lat temu w Gnieźnie od tego źródła, którym jest Pismo Święte. Biblia bowiem dla ludzi wierzących, dla chrześcijan, a pierwsza część Biblii Stary Testament, dla Żydów jest Słowem Bożym, ciągle aktualnym, bo słowem, które nie przebrzmiało. Ale jest też zapisem historycznym, oczywiście może nie do końca w takim znaczeniu, jak rozumiemy dzisiaj źródło historyczne, ale jest przede wszystkim także, jak mówił papież Benedykt, czy pisał w adhortacji o Słowie Bożym, kodem kulturowym Europy i nawet byśmy powiedzieli szerzej świata. I dlatego ten temat, który został tak sformułowany dość ogólnie, właśnie został tak sformułowany, żeby zachęcił, żeby potencjalny uczestnik zadał sobie pytanie, o czym tak naprawdę ten wykład czy ta konferencja będzie. Otóż on jest bardzo ogólny, natomiast ja go bardziej sprecyzowałem, ponieważ pomyślałem tak, skoro mamy okazję, początek monarchii w Polsce, pierwszy król, pierwsza koronacja, to chciałbym powiedzieć dzisiaj na tej konferencji o początkach monarchii izraelskiej. I zatytułowałem, czy sprecyzowałem, Król według serca Bożego. To jest określenie zaczerpnięte z Biblii, które odnosi się do króla Dawida, chyba najważniejszego króla w historii Izraela. Nie tylko dlatego, że właściwie stoi on u podstaw monarchii i wielkiego państwa Izrael, które stworzył i do którego ideału ciągle już później historia, nawet dzisiaj współczesność powraca, ale z punktu widzenia i żydowskiego, i chrześcijańskiego za Inicjował dynastię, z której przecież ma pochodzić Mesjasz Izraela.
Czy ja mogę przerwać na moment tę wypowiedź, bo poruszył ksiądz profesor temat króla Dawida, czyli postaci biblijnej, a zarazem historycznej.
Oczywiście.
Wiemy, że królowie izraelscy istnieli naprawdę. To nie jest tylko wymysł biblijnego autora.
Oczywiście.
Jeżeli patrzymy na początek historii Izraela, początek Królestwa Izraela, króla Saula, Dawida i Salomona, to możemy zauważyć w ich działaniu również siłę wyższą, działanie Boga. To znaczy, czy oni, możemy powiedzieć, że są w pewnym sensie, sensie pomazańcami Bożymi?
Tak, oczywiście ja wspomniałem króla Dawida, tłumacząc ten tytuł, bo on się odnosi do króla Dawida. Ale ja dzisiaj będę mówił o początkach monarchii. Początek monarchii to jest pierwszy król Izraela, a pierwszym królem Izraela jest Saul. Nie wolno też nam zapomnieć, że już w okresie sędziów była nieudana próba zaistnienia monarchii, mianowicie proszono, żeby królem ogłosił się Gedeon. Gedeon nie chciał tego zrobić, ale jego syn Abimelech, którego imię jest symboliczne, bo Abimelech oznacza mój ojciec, król, przyjął ten tytuł i próbował rozpocząć rządy monarchiczne. Natomiast to się zakończyło niepowodzeniem i dopiero właśnie na żądanie ludu, będę starał się też wyjaśnić, skąd brały się te żądania i te oczekiwania ludu, prorok Samuel otrzymał od Boga polecenie, aby namaścił Saula na króla. Ciekawe jest, że Samuel na początku protestuje, nie podoba mu się ta idea, bo uważa, i to niebezpieczeństwo zresztą istniało, że król zastąpi Boga Izraela. Nigdy tak nie było, ponieważ król reprezentował tylko Boga, był całkowicie zależny od Boga. Sam fakt, że Bóg zgadza się na wybór konkretnego człowieka i, i właśnie to jest teraz niezwykle ważne, poleca namaszczenie go na króla, tak świętym olejem, co czyni Samuel i w przypadku Saula, i w przypadku króla Dawida, oznacza, że on jest autoryzowany, że tak powiem, przez Boga, działa w imieniu Boga, reprezentuje Boga. Nawet jeśli by się nazywał Synem Bożym, to oczywiście w znaczeniu takim, że jest kimś wybranym i reprezentuje Boga, natomiast nigdy król Izraela nie był uważany za Boga, nie zastąpił Boga, nie ogłosił się Bogiem, tak jak na przykład chcieli tego inni władcy ówczesnych mocarstw na wschodzie albo chociażby w Egipcie faraon, prawda?
A może wyjaśnijmy w tym momencie.
I dlatego, że właśnie jeszcze do tego nawiązuję do tego pytania, ponieważ był namaszczony, czyli pomazany świętym olejem, czyli został mu udzielony Duch Boży, a Duch Boży oznacza moc Boga, to nosił Określenie pomazańca.
Mhm. Tak, właśnie ksiądz profesor odpowiedział na pytanie, które chciałem zadać przed, przed momentem. W takim razie przeniosę dalej, bo e, ród Dawida e, e, możemy, e, możemy obserwować ciągłość rodu Dawida aż do czasów Chrystusa.
No tak czasem bywa.
Chrystus e, pochodził z rodu Dawida i też był pomazańcem. Zresztą słowo Chrystus oznacza pomazańca Bożego.
Bożego. Tak jest. To znaczy jest to, yy, mówimy dom Dawidowy, tak? Używamy tego określenia. Zresztą to było też w Biblii charakterystyczne, że imię króla oznaczało czasami cały dom, a później szerzej nawet całe państwo, tak? I ta dynastia Dawidowa, gdzie oczywiście protoplastą jest Dawid, z nią są związane obietnice mesjańskie. Kiedy pomyślimy o proroku Natanie, prawda, który przepowiada potomka, który wyjdzie i który będzie władał potężnym państwem i państwem, które nie będzie miało końca, to oczywiście Natan mówi o Salomonie, następcy w sensie historycznym. Ale tradycja żydowska, jak później tradycja chrześcijańska, rozumiała to jako zapowiedź mesjańską. I te zapowiedzi mesjańskie wiele razy powracające w różnych sytuacjach historycznych, nawet jeśli już nie było dynastii Dawidowej, nie było wielkiego państwa, bo przecież to państwo uległo podziałowi po śmierci Salomona, prawda, w ósmym wieku mamy koniec Królestwa Północnego, w szóstym mamy koniec Królestwa Południowego, czyli Królestwa Judy, gdzie były zwłaszcza obietnice mesjańskie związane przecież z domem Dawidowym i z Jerozolimą. Zatem, ale prorocy, pamięć do tych proroctw powracała i oczekiwano przyjścia Mesjasza, który ma pochodzić z rodu Dawida. I kiedy przychodzi Jezus Chrystus, kiedy rodzi się w Betlejem, to zobaczmy, jak nasze źródła, już teraz mówię nasze w znaczeniu chrześcijańskie, Ewangelia, podkreślają, że Jezus od samego początku związany jest z rodem Dawida, tak, i jest doskonałym potomkiem Dawida.
Mhm. Mhm.
Tu wystarczyłoby przywołać genealogię, od której rozpoczyna swoją Ewangelię Mateusz, święty Mateusz. Ewangelia, która jest skierowana do judeochrześcijan, czyli ci, którzy mają to rozumienie doskonałe, że Mesjasz Izraela, oczekiwany przez wieki, będzie pochodził z rodu Dawida. I takim królem pochodzącym z rodu Dawida jest Jezus. Jest także namaszczony. Pytanie, w którym momencie został namaszczony, tak? To jest oczywiście zstąpienie Ducha Świętego na początku jego misji Publicznej, czyli podczas chrztu w Jordanie, którą możemy odczytać jako swoistego rodzaju inwestyturę nie tylko prorocką, ale królewską. Prawda? I Ewangelia później będzie do tych tytułów Jezusa jako króla nawiązywała, prawda? I oczywiście teraz by trzeba prześledzić poszczególne tradycje, ale Jezus jest królem. On nie chce być rozumiany jako król w kategoriach politycznych, dlatego nie godzi się na to, aby go obwołano królem, co Ewangelia wspomina nam, że również taka próba była, ale rzeczywiście jego królewskość widzimy ewidentnie chociażby w opisie Janowym męki, gdzie ma koronę, gdzie, ma, gdzie jest aklamacja ludu, gdzie jest wjazd do Jerozolimy, aklamacja ludu, gdzie jest nałożenie korony, nałożenie płaszcza, który też może być symbolem władzy królewskiej, który, którego tronem tego nowego króla jest krzyż, a rzeczywiście śmierć na krzyżu i zmartwychwstanie jest momentem wywyższenia, wyniesienia, rozpoczęcia tego panowania, które nie jest już panowaniem tylko nad jednym ludem, ale panowaniem nad całym stworzeniem.
Mhm.
Zresztą na krzyżu Jezusa był napis Król Żydowski. No.
Księże profesorze, a jeszcze e, sięgając czasów e, królów izraelskich, e, wiemy, że to Bóg bardzo często przez proroków wskazywał króla. Chrystus, jak przed momentem ksiądz profesor powiedział, był namaszczony podczas, podczas zesłania, poprzez zesłanie Ducha, zstąpienie Ducha.
Zstąpienie ducha.
Natomiast, na, natomiast jak, jak możemy odnieść w jakiś sposób analogiczny może do koronacji Bolesława Chrobrego ten, ten fakt? Przecież Chrobry też był namaszczony przez arcybiskupa gnieźnieńskiego.
Tak, kiedy śledzimy zapisy biblijne, my nie mamy wiele tekstów, które mówią wprost o koronacji, ale mamy tekst mówiący o początkach rządu Salomona i później króla Joasza, o tym też będę mówił w czasie konferencji. I tam jest taki opis koronacji. My mówimy koronacja, ale właśnie najważniejszym momentem nie było nałożenie korony, najważniejszym momentem było namaszczenie.
Mhm.
I ten element właśnie bycia pomazańcem, naznaczonym, to znaczy wyposażonym w specjalny autorytet, władzę, działającym także w imieniu samego Boga, pozostał nie tylko w koronacjach czy namaszczeniach biblijnych, ale został przejęty przez tradycję chrześcijańską. Tym bardziej, jak powiedziałem, w tradycji chrześcijańskiej jeszcze dodatkowo dochodziło to, że sam Chrystus jest królem namaszczonym.
Mhm.
Dlatego król teraz chrześcijański, namaszczony Duchem Świętym, reprezentował Boga, ale reprezentował także Chrystusa. Tak? W jaki sposób także był związany z tym widzialnym ciałem Chrystusa, którym był Kościół. Dlatego arcybiskup namaszczał Też reprezentant Boga na ziemi, namaszczał króla świętym olejem. I to pozostało, zobaczmy, w tych namaszczeniach średniowiecza czy późniejszych, aż po dzień dzisiejszy, bo przecież niedawno byliśmy świadkami także koronacji, jak mówiliśmy, króla angielskiego, gdzie także był istotnym elementem w sensie religijnym element namaszczenia, tak? On dzisiaj został nam ukazany jako religijny, ale właściwie on z perspektywy Biblii jest fundacyjny dla monarchii. To znaczy, gdyby monarcha próbował sprawować władzę nie będąc namaszczony, to byłby, nie, nie byłby prawdziwym królem, byłby raczej uzurpatorem.
Wspomniał ksiądz profesor na początku o wartości religijnej, że Biblia posiada wartość religijną dla, dla wierzących. A czy ma jakąś wartość historyczną? Czy to, to chyba też jest istotne, tak?
Tak? No, spodziewałem się tego pytania, bo to jest ciągle trwająca dyskusja i pytanie, które jest aktualne i często stawiane, na ile Biblia jest dokumentem historycznym.
Tak.
Oczywiście tutaj mamy dwie główne tendencje. Z jednej strony są tak zwani maksymi-, maksymaliści, którzy mówią, wszystko co jest w Biblii jest historyczne, absolutnie historyczne i dopóki nauka, archeologia nie udowodni, że jest inaczej, to przyjmujemy to jako wiarygodny, czyli prawdziwy zapis historii tamtych czasów. Są minimaliści, z drugiej strony, którzy mówią, Biblia nie ma żadnej niemalże wartości historycznej.
Tak.
Myślę, że trzeba iść gdzieś drogą środka i zrozumieć, jak oni, jak oni pojmowali historię. To znaczy oni nie pojmowali opowiadania historii w takim znaczeniu dokumentacyjnym, czyli nie do końca ich interesowało kto, gdzie, kiedy, dokładnie jak to było, tylko bardziej co to wydarzenie oznacza. I pamiętajmy, że ta, te wydarzenia w Biblii, na przykład koronacja Salomona czy dzieje dynastii Dawidowej, były opowiadane później.
Tak.
Czyli to już była pewna historia, która była opowiadana z perspektywy ludzi, którzy żyli kilka wieków później, tak? Oczywiście ona bazowała na tradycjach, na przekazach, ale towarzyszyło im też nieustannie pytanie, co ta historia dawniejsza może nam powiedzieć dzisiaj, jak ona pomaga nam zrozumieć teraźniejszość, w której my żyjemy. Można by powiedzieć, że dla nich po prostu historia była nauczycielką życia. I dlatego,
I może, może spuentujmy tym określeniem i podsumujmy ten długi temat, bo rzeczywiście historia, rzeczywistość biblijna jest tak obszerna, że ten nawet za moment wykład, który nastąpi, dwugodzinny, no, będzie za krótki, z całą pewnością.
Będzie za krótki. <laughs> Będzie za krótki.
żeby powiedzieć o całej monarchii izraelskiej z pewnością.
Na pewno.
Tak. Dzisiaj bardzo księdzu profesorowi dziękujemy, że ksiądz nas odwiedza i zaszczyca wykładem podczas otwarcia wystawy.
Miejmy nadzieję, że wzbudzi on zainteresowanie, jestem tego pewien, bo temat jest arcyciekawy i następnie kolejne tematy, na które Państwa serdecznie wszystkich zapraszamy.
Bardzo dziękujemy.
Dziękuję bardzo również za zaproszenie.
Dziękujemy.